Witajcie kochani, ja jestem naprawdę całkiem załamany. Właśnie wracam z apteki. Jak wiecie, moim jedynym dochodem jest ten zasiłek z mopsu, te pięćset sześćdziesiąt złotych. A za same leki dzisiaj wyszło mi około osiemset złotych. Ja nie wiem, co by było, gdyby nie zbiórki, gdyby nie wasza pomoc. Mnie nawet na leki nie stać. Wiecie co, to jest, to jest naprawdę przykre. Ile to wszystko kosztuje. Jestem naprawdę całkiem załamany. Pokazuję to po to, aby, abyście widzieli, że mówię prawdę, że mówię prawdę, jak wygląda rzeczywistość moja. Że muszę całymi dniami pisać i prosić was o każdy grosz. Mnie nawet na leki nie stać. Wiecie co? Nawet ubranie mam od was. Dziękuję wam z całego serca za to, że jesteście ze mną, że mi pomagacie. Dziękuję wam za każdą złotówkę, za rzeczy, za, za wszystko, za dobre słowo. Ja nie wiem, naprawdę nie wiem, co robić. Pokazuję wam faktury, pokazuję wam faktury, ile kosztuje co, bo, bo jestem całkiem załamany. Ja nie wiem, co by było, gdyby nie zbiórki. Mi z zasiłku już nic nie zostaje. Wcześniej mi zostawało szesnaście złotych, teraz mi nic nie zostaje. Zobaczcie sami, ile tych leków jest. Zobacz, zobaczcie, cała torba leków. Cała torba leków, same leki. Pokazuję to po to, żeby, żeby być z wami szczery. Pokazuję wam faktury, pokazuję wam wszystko. I proszę, i cały czas proszę was o każdą pomoc, bo tylko dzięki wam moja rehabilitacja jest możliwa. Tylko dzięki wam mam się w co ubrać. Dziękuję wam z całego serca za wszystko i proszę was, proszę, pomóżcie mi w dalszej walce, bym mógł walczyć, bym mógł kiedyś normalnie funkcjonować, bym mógł żyć, a nie siedzieć w fotelu, przykuty do fotela i błagać was o każdy grosz. Wiecie co, to nie jest życie, to nie jest życie, błaganie o każdy grosz. To mi przeraziło, naprawdę mi przeraziło. Gdyby nie zbiórka, ja bym nawet nie miał jak leków wykupić. To, co mam, to, co mam, to wszystko idzie na leki. Nie wiem, nawet nie, nie stać mnie na to, żeby synek do mnie przyjechał. To nie jest życie. Proszę was, pomóżcie mi w tej sytuacji, w tej walce. Dla mnie każda, nawet najdrobniejsza pomoc to jest cud. Pokazuję to po to, żeby być wiarygodnym, żeby nie kłamać. Ja muszę całymi, całymi dniami pisać i prosić was o każdy grosz. Proszę, pomóżcie mi.